Polonia Łaziska Rybnickie ma za sobą pierwszy sparing. Podopieczni Wojciecha Dzierżengi ulegli Unii Racibórz 3-5, ale nie ma powodów do niepokoju, tym bardziej, że w klubie można spodziewać się nowych twarzy.
No myślę, że przyjdzie do klubu Adrian Henkel, to jest bramkarz z Startu Mszana. Kamil Łątkowski, jesteśmy na etapie rozmów jeszcze z tym zawodnikiem. Dzisiaj akurat grał w sparingu z Unią Racibórz w Unii. Później jeszcze ma przyjść do klubu Patryk Witas z Fortecy Świerklany. Też dogrywamy ten transfer. I Kamil Piechaczek z Przyszłości Rogów.
Nie brakuje także zawodników, którzy opuszczą klub.
Prawdopodobnie w zimie opuści klub Norbert Polit do Startu Mszana. Odejdzie. Jest też ta sytuacja jeszcze niewyjaśniona, bo będzie to na zasadzie wymiany z Adrianem Henkelem, więc jeszcze nie wiadomo, czy się kluby dogadają.
Przy okazji zapytaliśmy także trenera, jak z perspektywy czasu ocenia sytuację z meczu ligowego, kiedy zobaczył czerwoną kartkę za niesportowe zachowanie.
No na pewno dałem zły przykład chłopakom, nie powinienem tak zrobić. Jak było widać na wideo, faul był bardzo brutalny. Chłopak wtedy mógł mi połamać nogę, złamać nogę, ale myślę, że drugi raz już bym takiego czegoś nie zrobił.